O, jest coś, widzę, <śmiewanie> widzę po oczach, że coś masz. Ja tak, ja może tak powiem, ja nie kupuję kosmetyków, ja nie kupuję za dużo ciuchów. No, <śmiewanie> tak jak normalne kobiety, ja mam po, e, hopla na punkcie... Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym a, programie z cyklu Jak Ogarnia. Dzisiaj będę się pytał, jak ogarnia Kinga Paruzel. Cześć, witam Was. Słuchaj, cze, moi drodzy, w sumie do Was mówię, dosłownie przed chwilą nagraliśmy odcinek tutaj w Kuchni Lidla, co jest w ogóle strasznie duże wyróżnienie dla mnie, że mogłem do Ciebie wpaść. Zrobiliśmy enchilady. Dokładnie. Czekaj, w ogóle na chwilę. wstanę. <noise> Mogę je pokazać? Możesz. To są enchilady, które dosłownie przed chwilą robiliśmy, są one naszym produktem. Wykonanym własnoręcznie. I moja droga, korzystając z okazji, że się spotkaliśmy, że możemy pogadać, mam do Ciebie parę pytań. Pierwsza sprawa, moje pierwsze pytanie zawsze je zadaję moim gościom, bo szokuje mnie, że większość z nas robi rzeczy dosyć. Podobne, tworzymy jakieś treści, próbujemy ludziom przekazać wartość, też jakoś rozchmurzyć kogoś, kto może mieć gorszy dzień, a każda osoba mówi inaczej o swoim zawodzie. Więc jeśli na przykład przydybałbym Cię na jakichś imieninach i zaczął publicznie się Ciebie pytać, ej słuchaj Kinga, 100 lat Cię nie widziałem, czym się zajmujesz, co Ty w ogóle robisz? Co mówisz tym, wtedy? że mam e, najpyszniejszą i najpiękniejszą pracę na świecie. O Boże, jak ładnie. <laughs> tak, zawsze, zawsze tak odpowiadam, okay. e, ponieważ zajmuję się jedzeniem, e, gotowaniem, fotografowaniem jedzenia, dlatego mówię, że zawsze na, na, najpiękniejsza jest ta praca. E, piszę o jedzeniu, mówię o jedzeniu, gotuję, także wszystko, wszystko wyjdzie. <laughs> w jaki sposób wybierasz kolejną rzecz, o której chcesz stworzyć? Bardziej wiesz, musi być o szparagach, bo sezon? Czy masz jakąś swoją taką prywatną kolejkę marzeń do zrealizowania? Nie, to są chyba przepisy, które na blogu, jeżeli. To są... Teraz rozmawiamy o przepisach, które publikuję na blogu, tak. na moich kanałach social-mediowych. To są przepisy, które widzę. Że internauci poszukują, lub przepisy, które przygotowuję w domu, jeden do jeden w relacjach na Insta Stories. E, I wtedy widzę, wow, Kinga, e, jak zrobiłaś ten makaron? Proszę, daj przepis, jak zrobiłaś to czy tamto? I tak się tworzy przepisy. Okej, okay, czyli z dwóch stron. Albo próbujesz odpowiedzieć na jakieś zapotrzebowanie, żeby ludzie Dokładnie. mogli sobie smacznie coś tam zrobić, na co mają ochotę, albo się dziejeś tam, na co prywatnie wpadłaś. Dokładnie. A sama jak szukasz prywatnie przepisów? Skąd byś się jeszcze czym zachwycać rodzinę? E to się dzieje spontanicznie. Najgorzej jest dla mnie właśnie Tworzyć ten przepis, znaczy odpowiadać, y, jak ten przepis był tworzony, bo ja wszystko robię na oko. <laughs> I potem, jak, y, jak tworzysz ten przepis y, do internetu, muszę mieć ze sobą właśnie kartkę, zapisać dokładnie no proporcje, taj. bo to jest bardzo ważne w gotowaniu, chociaż y, uważam, że akurat moja kuchnia ma taki freestyle, w którym y, możemy sobie pozwolić właśnie na to, żeby dodać dwie garści, y, zieleniny, <laughs> a nie jedną, że to właśnie y, moja kuchnia uruchamia, Kreatywność. To wiesz, e, odpowiadasz na taki dosyć duży problem z jakimiś przepisami, któreś tam wydełbi od babci, że tam wiesz, masła na oko, mąki, ile <gry> trzeba, <gry> cukru zobaczysz. Znaczy to wszystko musi mieć jakąś konsystencję. Ja też o tym e, często piszę na blogu, e, czy opowiadam w przepisach, że na przykład ciasto musi mieć konsystencję budyniu musi być gęste, e, lekko klejące i wtedy wiadomo, że to się uda. Okej, okay, faktycznie, bo zobaczę, co mam przed sobą, jakoś to odniosę do tego, co napisałaś. Jak z kolei wyglądał Cię praca z kuchnią Lidla? Uwielbiam to miejsce. <grystanie> w której siedzimy z polu. to jest strasznie <grystanie> fajne. Tak, e, ja Ci już to powtarzałam. E... Kuchnia kuchnię Lidla to nie jest tylko miejsce, to są ludzie, którzy to miejsce tworzą i to, że my tu siedzimy, to, to nie jest tylko piękne wnętrze, piękne światła i super nagrany materiał, to są właśnie ludzie, którzy to tworzą. i a to, a klimat jest w sposób zabójczy tutaj no, na tak, planie. No tak, każdy jest uśmiechnięty, to, są, to jest zespół młodych, kreatywnych ludzi, no uwielbiam każdego z nich, <śm> także, <śm> także musicie wiedzieć, że Kuchnia Didla to są. Ja też ze swojej perspektywy mogę powiedzieć: że ja rzadko nagrywa w takich profesjonalnych planach, ale po prostu przyjechałem tutaj dzisiaj. na no, no rewelację. jakby wrażenia dla osoby z zewnątrz. Tak. Bardzo na plus. Tak. Jest... Swa drogą zajrzyjcie na kanał Kuchni Didla, bo te filmy z tego co będą publikowane naraz bądź w bliskiej odległości od siebie, to zobaczycie, jak również pomagę. Znaczy, udaję, że pomagam robić to łęcich a Kinga pozwala mi wierzyć, że coś robię. Nie, no super ci poszło. A dziękuję bardzo. Słuchaj. Jeśli chodzi mi jeszcze o Twoją pracę, bardzo taka rzecz mnie zainteresowała, że masz bardzo dobry taki sznyt mediowy, jakby radzisz sobie przed kamerą, umiesz sobie, wiesz, dobrze zorganizować tą przestrzeń, a z drugiej strony Twoją taką najczęstszą metodą właśnie przekazu jest robienie czegoś strasznie spontanicznie, właśnie robisz Instastory, odpowiadasz na takie żywioły tu i teraz. Kurczę, jakbym tak o tym pomyślał na chłodno, to bym pomyślał, że to może się trochę, wiesz, znosić, nie? Czy tak bardziej fachowo coś robić, czy bardziej pokazywać od kuchni, a to by się jakoś to łączy. No chyba przez to, że lubię to robić, ale to nie było tak od razu. Jeżeli byście zobaczyli moje filmy na początku, no to po prostu to była tragedia. I to jest właśnie, jestem idealnym przykładem tego, że na błędach się utrzyma. I powtarzalność też daje nam jakąś naukę. I przez to, że już tutaj nagrywam trzeci sezon, już będziemy nagrywać, ja będę nagrywać w Kuchni Lidla, no to już sama widzę, że lepiej mi to idzie. Mam taki większy luz, przez to nie mam problemu, z nagrywaniem Insta Stories. To jest wszystko takie naczynie powiązane, jak gdyby zaczęło się to wszystko układać w całość, i, i, i chyba właśnie ta kuchnia Lila sprawiła, że te... To wszystko, te, te, te moje kanały też jakoś tak funkcjonują I, i to wszystko jest spójne. Poza tym ja muszę dodać, że ja mm, bardzo lubię. Ach, uważam, że internet jest fantastycznym wynalazkiem. <ścoughs> I e, odnajduję się w tym świecie. Uwielbiam czytać. E, o internecie. Dużo osób się pyta, jak agencja ci prowadzi kanał na Instagramie, blog. Ja mam taką zasadę, że dziennie poświęcam godzinę na samokształcenie i w tym momencie zazwyczaj czytam właśnie o tym, o Instagramie, o algorytmach Instagrama, o Facebooku, jak to wszystko prowadzić, żeby przede wszystkim się wyróżnić, bo jest nas bardzo dużo w tym wirtualnym świecie. No i żeby ktoś tam do nas trafił Trzeba, trzeba zrobić coś koło tego. Jasne, żeby to, żeby to robić profesjonalnie, to to jest wyższa szkoła jazdy, żeby w ogóle wiedzieć, jakie zmiany zachodzą w różnych środowiskach. Wiesz, przecież Instagram rok temu, a teraz to jest Dokuz, zupełnie inny system, nie? No, dokładnie. Co tylko masz ślicznego Instagrama. To Dziękuję. jest pierwsza rzecz, jaką zauważyłem. A, a, bardzo a, się cieszę, to, w to mnóstwo yy, serca i… Yy. On też tak jako, jako całość wygląda, jak go tak, tak ja na komórce. Yy, Zależało mi na tym, żeby mój fit był jednym wielkim obrazem, żeby mm. tworzył po kolei obraz, żeby obserwator czekał na każdy moment, w którym rzucę post. O, to i... Takie puzzle się robi, jesteś ciekawa kolejnego elementu. Dokładnie. Super tak, sprawa. Taki był zamysł i cieszę się, że się to podoba. W stu procentach. Przejdziemy do drugiego segmentu, w takim razie, czyli pytania bardziej a, do Ciebie, o Ciebie. Jesteś osobą, z którą dużo ludzi może znać z telewizji, teraz właśnie z Kuchni Lidla, tworzysz do internetu i z mojego doświadczenia wielu ludzi, którzy robi takie rzeczy mocno mediowe, Mm, na przykład przeprowadza się do Warszawy, żeby być jeszcze mm -hmm. bliżej tego, wiesz, ognia wydarzeń. Stara się być na bardzo wielu różnych galach i to jest pewna strategia, jakby to jest też pewna forma realizowania siebie. A Ty, no właśnie, Ty mieszkasz w Tarnowskich Górach. Tak, w Co koło Tarnowskich Górach. Co, co jest kawałkiem, wiesz, jakby od, że tak powiem, jakiegokolwiek epicentrum wydarzeń mediowych w Polsce. Jesteś bardzo mocną prezencją w tych mediach. Jak to łączysz? Y Miałam propozycję, żeby właśnie zamieszkać w Warszawie, jednak um, ja uwielbiam przestrzeń i kocham miejsce, w którym się urodziłam i w którym żyję. Uważam, że to nie jest w zupełności, yy, nie jest to w ogóle ograniczeniem mhm. yy, miejsce, w którym żyję i w którym pracuję. Yy, mam samochód, są samoloty, są pociągi. Jestem w stanie bez problemu dostać się do Warszawy czy do wolnego miejsca yy, na świecie. Yy, ja przede wszystkim yy, zajmuję się gotowaniem, nawet. Bardziej y, istotnym elementem układanki jest moja własna kuchnia. Mm -hmm. O którą dbasz? <grytum> tak, o którą dbam. <grytum> I i y, jeżeli mówisz jakieś gale, y, to czy to nie jest. Y, ja wychodzę z założenia, że ja mam być osobą rozpoznawaną z gotowania. Dlatego mój Instagram to też przede wszystkim zdjęcia jedzenia. To prawda. E, ja zadałam sobie pytanie, jak chcesz, żeby to wszystko wyglądało. Owszem, ja mogę wrzucać na Instagram selfie, oczywiście pojawiają się za jakiś czas jakieś moje zdjęcia, ale mogę znacznie więcej dodawać moich zdjęć, moich zwierząt i, i w, ten stworzyć, w ten sposób stworzyć sobie ogromną bazę obserwatorów. Mhm. Bo nie ukrywajmy, jest wiele kont, które właśnie w ten sposób to tworzy. To ja jednak stwierdziłam, że nie, najważniejsza jest ta praca, która mi sprawia przyjemność i z tego chcę być rozpoznawalna i idę w tym kierunku, żeby y, najpierw był przepis, a potem y, ja. Tak podobnie z psychologią robię, że jest dla mnie bardzo ważne są pewne takie myśli dotyczące zrównoważenia w, w życiu i z, raczej staram się w oparciu o to Ale budować przekaz. Ale nie myślę, że to jest y, trafne, że wtedy nasz odbiorca y, dokładnie wie, w którą szufladkę cię wsadzić. Trochę tak, ale to jest to, o czym też mówisz, ja na przykład widzę na taką wymianę, że nie wiem, byłem u mojego przyjaciela i wrzuciłem zdjęcie jego psa, z którym się akurat bawiłem, no to ten pies miał o wiele więcej lajków niż jakiekolwiek moje super mądre rozkminy do morosłego filozofa, ale mi jest akurat dobrze z tą wymianą, w sensie nie chciałbym być kolejnym kątem, bo to co o czym mówisz, że też mam wrażenie, że trochę znikam w tłumie, a bardzo się cieszę, że nawet jeśli jestem trochę mniej popularny od wrzucania zwierząt do internetu, cieszy mnie, że ta popularność jest taka bardzo kierunkowa. Dokładnie. Wiem, że dogaduję się z ludźmi, którzy chcą tego, co ja robię. Właśnie, i ja też mam taki sam cel. Też masz takie poczucie, że, że masz jakąś zbudowaną więź z ludźmi, którzy wiesz. E, ogromną, ciebie? ogromną. Ja też zauważyłam, że teraz rozmawiamy bardziej, bardziej wydaje mi się, że rozmawiamy o Instagramie. Mhm. To na przykład Insta Stories, gdzie ja pokazuję te moje realne życie, gdzie ja jestem, co ja robię, że wtedy można zobaczyć mnie, jak wyglądam. Mhm. To u mnie też bardzo, bardzo tętni i, i widzę, jest, jaka jest oglądalność w ogóle tego, tego miejsca, to muszę przyznać, że w tym momencie czuję ten kontakt właśnie z ludźmi. I <grym>, że ktoś tam te liczby to są żywe. Tak. Jednostki. I wracając właśnie do tego, że dla mnie sukcesem wiesz co jest w sieci. Wykonanie przepisu. Dla mhm. mnie to jest po prostu taka radość, jak ktoś mnie oznaczy, e, wykona ten A, przepis. że ktoś zrobi swojego przepisu. Tak, swoje. dla, dla mnie to jest nagroda za tą pracę, bo to nie o to chodzi, żeby stworzyć przepis, bo Jasne. to może każdy z nas. No tak. Kluczem, sukcesem mojej pracy jest to, jeżeli ktoś powtórzy go, a jeżeli robią to setki osób w danym dniu, to ja już Ta jestem bajka. w ogóle, to jest dla mnie hit. No, Czasami nie wierzę w tą siłę tego internetu i to jest też tak, że potem tak odbijasz się od tego, wow, tam jest drugi człowiek i on zrobił to, co ja stworzyłam. Ale super sprawa. Ja tak czasem mam jakąś książkę, polecę i właśnie potem ludzie tagują, że ją kupili i tak patrzę, a, a czat na maksa. Muszę wysyłać wydawnictwom te takie screeny. Teraz mi to przyszło do głowy. <głos> <głos> to może być dla mnie dobry pomysł. Nie pomyślałem wcześniej. Słuchaj, dziękuję ci bardzo za ten drugi segment. Przejdźmy do trzeciego, żeby ta rozmowa też taka była pyszna i w smak. Czy jest jakiś Twój sekretny chyś? Czy masz chyzia na jakimś tle? Jakaś Twoja pasja, zajawka lub taki leciutki odpał, jakby być może <noise> podzieli twoi znajomi, a z którym byś się czuła komfortowo, wiesz, podzielić ze światem, a być może nie jest Ale jakiś super znany, się... no? O jesteś, widzę, <tryk> widzę po oczach, że coś masz. Nie <tryk> tak, ja może tak ja nie kupuję kosmetyków, ja nie kupuję za dużo ciuchów. No. <tryk> to jak normalne kobiety. Ja mam po, e, hopla na punkcie butów sportowych limitowanych e, edycji no. i, e, i zaprzeczają się w tych kolejkach. No teraz z mężem no, i kupujemy i mamy takie e, buty, w których w ogóle nie chodzimy i to jest taki mój... To jest taki twój malutki odpał. No tak. O, ty, tak ty, o tym świat nie już teraz. to powiedzieć, że jesteś kolekcjonerką? No tak. Czy jeszcze, zaczynasz jeszcze, kolekcję? Nie już trochę jej tam mamy, ale no, no, uwielbiam. Uwielbiam buty sportowe. Tak. Tak. <laughs> A <Ale się śmiech> bardzo fajnie. Ja w ogóle jakoś może nie jestem kolekcjonerem, ale też zawsze doceniam buty. To jest taka rzecz. Zawsze wybieram długo buty, bo chcę, żeby były i, i ładne, jakoś tak estetycznie mnie tak, realizowały. Tak, buty, buty to jest mój. I, i może jeszcze okulary słoneczne. O! <śmiech> też. <śmiech> jakoś taka jest. Mojej buty i okulary. Góra i dół. Jakby jest tak. pokryta od stóp do głów, dosłownie, <laughs> swoim hobby. Drugie pytanie, które do ciebie mam. Moja droga, czy jest. Powiedziałeś w naszym nagraniu swoją drogą, wejdźcie na kanał kuchni Lidla, żeby zobaczyć nasze nagranie. Wspomniałeś, że jesteśmy a, dosyć różni od siebie, bo ja tak. na przykład jestem bardzo filmowo, serialowy, książkowy, taki bardziej siedzący na miejscu, a twoje przygody lub formy spędzania czasu są takie bardziej natura. do ludzi, natura, mhm. przyroda tak. i takie wyjście. A jednakowoż jestem pewien, że coś tam się uh, i tak trafia okazjonalnie w luźniejszy wieczór u ciebie. Czy jest jakiś film, który sądzisz, że. Nie, nie nie, o to, nie! Bo ja jestem naprawdę totalnie antyfilmowa. Co nawet, a ty dasz, z, tak? Ze mną nie można nawet iść do kina. Mój mąż e, przeklina to, bo ja wchodząc do kina e, już nie pamiętam na czym byłam. Co ty mówisz? Nie, dla mnie to jest taka krótkotrwała pamięć, dla mnie to jest tak. E, ja, sprawa. E, ja wiem, że mogę się wielu osobom narazić, ale... Dla mnie to jest niepotrzebne zaświecanie mojej pamięci jakimiś mhm. obrazami, których i tak nie będę pamiętać. Mhm. Ja wolę właśnie ten czas spędzić e, robiąc coś, ucząc się, czytając, e, przebywając na powietrzu, przebywając z moimi zwierzętami, z moim dzieckiem. E, totalnie wiesz, inny świat nawet albo. Przybywając w internecie. No co, projektując Instagrama to jest tak, że ja siedzę przed komputerem, a mój mąż patrzy, właśnie, na tam kolejny serial, film. Mnie to totalnie nie pociąga. Ja, mnie pociąga po prostu tworzenie e, strony mojego bloga, czy, czy opisywanie, na to. Pytanie. Na... Ale to ci zadam kolejne. Też, też ekran jest przed A jaką bądź. formę w takim razie jakiejś em, aktywności lub czynności byś poleciła, że każdy powinien spróbować? Jest ja konnej. Poważnie? Ja nigdy nie jechałem. Nie? Nigdy. Raz e tylko byłem mało na takim kucyku ja dookoła Ja z tak, e to też wydaje mi się, mm bardzo wspólne, e, wspólne z tym, co Ty robisz, ponieważ jazda konna i konie uczą organizacji. Tak? Ja od dziecka jeździłam konno i to jest e, organizacja, szacunek e, mm -hmm. za zwierząt. E, jest to fantastyczna forma spędzania wolnego czasu w przyrodzie, zupełnie poznawanie świata z innej perspektywy. E, to, co powiem, pewnie jest szalenie amatorskie, ale z koniem trzeba zbudować więź, nie? żeby dobrze współpracować nawet na jakiejś prostej no, to nie e, jest. Rower. Eee, wiesz co, nie wiem, czy trzeba budować więź, bo mój mąż jest typowym przykładem, że nie trzeba żadnej więzi budować. Ten koń i tak e, wybiera jego ni niż mnie. O tak. mam sw Mamy swoje zwierzęta, właśnie swoje konie. A wydaje mi się, że tutaj sporą rolę odgrywa charyzma twojego męża, bo miałem okazję poznać tak. I człowiek, który pokój swoim poczuciem humoru i sposobem jest to, Mam właśnie taki filmik na Instagramie, w którym e, mój mąż e, podchodzi do jednego z moich koni i ten koń nigdy nie chce się mi dać głaskać, przytulać. Mój mąż przychodzi, koń go obejmuje, e, głaskają się, może wszystko z nim zrobić. Także widzisz, i on przychodzi do stajni e, e, raz na rok. <grym> może dlatego te konie takie wytęsknione są. Takie tak, chyba tak. No, ale widzisz, ta wieś wcale nie była tworzona. <grym> <grym> Okej, okay, dobra. I moja droga, ostatnie pytanie. Pieszkawe? kawę? E, tak. Jeśli tak, to jaką? Tadłajta. Co ty mówisz? Tak! <laughs> Przysz, Jeśli ale te, z blakiem, to jest też moja ulubiona. Ale e, awansowałam, bo kiedyś w ogóle nie piłam kawy, gdzieś Oho. od dwóch lat piję, z latę przeszłam na flat White'a, więc widzę, hmm. że coraz. Coraz mleka, coraz, coraz więcej czarnej. Coraz, coraz więcej czarnej. Jeszcze kiedyś wiesz, wiesz, na potrójnym espresso. <laughs> Oby nie. <laughs> Słuchaj. Słodki, fajny odcinek. Bardzo mi się podoba, że jest skompresowany w czasie, co jest też szacunkiem dla naszych widzów. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie zajrzyjcie w komentarze, zostawcie nam info, co sądziliście o naszej rozmowie. Da, jeśli macie też jakieś pytania, zajrzysz, zraz po odpowiadaniu. Jasne! No to słuchajcie. Ja jeszcze muszę coś dodać. Och, daj. Ugotujcie coś. O kurcze, to jest ładna połęta. E, e, inspirując się naszymi przepisami na kanale Dla bo jest ich tam mnóstwo i każdy jest. Gdzieś tu będzie podlinkowany, nie będzie na YouTube, jest ten guzik i, i na pewno będzie link tak. na dole. Ugotujcie to, co myśmy zrobili. Na przykład. Robiliśmy Enchiladę. Nawet ja sobie poradziłem, więc na pewno większość z Was ma większe umiejętności. I dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, pa.